Taka prowokatywna presupozycja. Nieprawda. Załóżmy przez chwilkę, <clears throat> że każdy z nas uważa się za kogoś ważniejszego od wszystkich innych. Tak. Ważniejszego. Tak, nawet foch na świat, na Boga, na ludzi, czy własne istnienie, <clears throat> zwane kompleksem niższości, odrzucenia, poczuciem nieważności, odsunięcia, niewartości własnej, to wszystko istnieje jedynie dzięki poczuciu, że komuś tak ważnemu jak ja nie powinno to się było przydarzyć. Tak naprawdę każdy z nas w tej historii uważa się za pępek multiwersum. Jest to nie tylko ludzkie. Każde zwierzę, pierwotniak, roślina, wirus, jako priorytet uważa własne przeżycie. Wielokrotnie przecież jako dobrych uważamy tych, którzy dbają w pierwszej kolejności o nas. Nawet pszczoła poświęcająca się dla roju myśli, że jest rojem, więc jako rój czuje się ważniejsza niż głodny napastnik ula. Jedni czują się ważniejsi od innych, gdy to wokół nich się tańczy, gdy zaspokaja się ich potrzeby, gdy ktoś robi coś dla nich. Inni czują się lepsi, kiedy to oni zaspokajają potrzeby innych, kiedy to oni robią coś dla innych, kiedy to tylko oni robią coś dla innych, lub kiedy to przede wszystkim oni robią coś dla innych, lub kiedy oni robią coś dla innych bardziej niż ktokolwiek inny i na pewno bardziej niż ci inni robiliby cokolwiek dla nich. <clears throat> Ta wszechobecna, wszechogarniająca potrzeba priorytetu własnego nad innymi jest właściwością egoistów, narcyzów, altruistów, empatów, głupców, mędrców, rodziców, dzieci, ludzi wrażliwych, ludzi grubszej skóry, szczęśliwych, nieszczęśliwych, zdrowych, mniej zdrowych, bogatych, mniej bogatych, ludzi wszystkich ras, <clears throat> narodowości, tradycji etnicznych, wyznań, orientacji seksualnych, tożsamości płciowych. Wszystkich. Nawet potrzeba usprawiedliwiania faktu dbania o siebie dobrem innych jest dowodem na to, że nie chcemy stracić statusu kogoś wartego traktowania w sposób wyjątkowy. Dlatego tak wielkim koszmarem, większym wielokroć od śmierci w naszych snach jest koszmar bycia zniewolonym, przejętym, zombifikowanym, opętanym przez inny organizm, przez inną wolę. Utrata siebie. I może właśnie dlatego, nawet gdy czasami śnimy, by oddać siebie istocie wyższej, naszemu Bogu, ten wyśniony fakt traktujemy jako dowód bycia wybranymi. Z jednej strony nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, a z drugiej strony, któż jak nie ja? I teraz co? Walczyć z tym? Zaprzeczać temu? Parę tysięcy lat ludzkiej religii i filozofii pokazuje, co to dało. Znaleźć w tym <clears throat> glejt, by iść po trupach do małodusznych celów. Historia pokazuje, często nasza osobista, jak to się mści. Więc może by tak usiąść i z tym swoim self-priorytetem posiedzieć, pobyć, dać temu obecność, której ta potrzeba być może w tej najcichszej swojej tajemnicy w rzeczywistości pragnie. Uznać i zadziwić się jak jasny pieron, że właśnie dzięki tej potrzebie jesteśmy wszyscy tak różnorodni i jednocześnie tak podobni wzajemnie do siebie w naszych zachowaniach. Zadziwić się jak jasna cholera tym, jak pięknym aktem jest w obliczu tej naszej obsesji swojej własnej istotności nasza zdolność, by się w końcu umieć zwyczajnie między nami wzajemnie polubić, a czasem nawet pokochać.